Wydaliśmy te dotychczasowe 3 sezony, czyli od początku związku do małżeństwa, jako książkę.
With you, I can't be sad with you. Just take my hand and fly.
Gdyby ktoś z Was chciał posłuchać i poczytać tę książkę, bardzo Was zapraszam.
I was told you're the only one.
Myślę, że to jest dobry poradnik, jak budować różne rzeczy przedmałżeńskie i potem do ślubu.
And fly up to the dreams where the skies are so clear. With you, I wanna stay.
Mam nadzieję, że w te wakacje zaczniemy kolejny sezon i potem następne o tym, jak budować po ślubie, czyli ballady i romanse w wersji poślubnej. Ale na to przyjdzie czas. Pewnie już niedługo, bo możliwe, że już w lipcu. Jeżeli tylko będziecie mieli ochotę, to Was bardzo serdecznie zapraszam na i lekturę tej książki, i na kolejne sezony. Dziękuję Wam, ściskam, pozdrawiam, błogosławię i do zobaczenia znów. Z Bogiem. Pa!
It's been so cold since you have been gone. Like I was told, you're the only one. I can't be sad.